Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym odcinku Slime Ranchera. Słuchajcie, jeszcze nie do końca doszłam do siebie, więc ten odcinek nie będzie jakiś mega długi, przynajmniej nie jest w planie, żeby był jakiś mega długi. Natomiast, słuchajcie, będzie przebudowa farmy. Prosiliście o przebudowę farmy, więc ona będzie miała miejsce. Część slime'ów stąd będę wywalać. Jakby to logicznie zrobić? Tak w sumie nie do końca to zaplanowałam. Mam pomysł. Tylko żeby mi się to nie spitoliło. No smacznego. Chociaż z drugiej strony nie, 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 oddajcie mi to, oddajcie mi te plorty. Nie, bo wy mogliście zostać w sumie. Ja mam to teraz wciągnąć. Czekajcie. Dobra. Wy byście zostały tutaj i w sensie trzeba by się było pozbyć tych. Mam hunterowe plorty. Mam 4, wystarczy. Dobra, teraz nie dopuścić, żeby to się wydostało z klatki. Poczekać, niech tam zeżre wszystkie. Przecież tym się strzela. Mam nadzieję, że dobrze to rozegrałam. Te dalej żyją, te też. Czekajcie, bo te mi spitoliły gdzieś.
No jeszcze jeden. Zostaw tego kurczaka! Wszystko jest okej. Ja się części tych niektórych pozbyłam. Gdzieś tam głównie, bo w ogóle gram sobie troszkę między nagraniami. I żeby ich było trochę mniej, żeby je łatwiej było karmić, wiecie? I dlatego sytuacja wygląda tak, a nie inaczej. Dobra, czyli te mamy wykończone. Idziemy spać. Kurwa, mogłam nocnych nałapać, ale jestem... Ale zdupiłam. No ale dobra. Zastogarniemy. Powiem szczerze, że trochę mnie przeraża ta przebudowa. Z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli będą dochodzić kolejne update'y i ta seria, bo na razie seria, że tak powiem, zmierza ku końcowi. Chciałabym, mam nadzieję, odblokować te fioletowe kuleczki. Z nimi może być problemu o tyle, że strasznie długo się na nie czeka, więc nie wiem, czy gdzieś między odcinkami nie będę tego ogarniać. Dobra, jedną hodowlę kurczaków sobie przerzucę w inną miejscówkę. Pyk. O, w tą stronę się zrobiło. No dobra. Zostawimy sobie jednego. Tu też jest stary. Czemu ja to robię?
Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że one z tego nie wylezą. Teraz wypadałoby tutaj może jeszcze jedną zrobić. Tylko w którym miejscu? Z drugiej strony jestem głupia, bo... Hop. Hop. Tutaj chyba mam miejscówkę. Ja. Albo... Jest odcinek włażenia w teleporty. Dobra, tego mango mi aż tyle nie potrzeba. Je sadziłam, bo zapomniałam, że je mam tam posadzone z drugiej strony. Zresztą jak chyba to rozwalę, to powinno spaść. Ja. Pyk. I dorzucamy tutaj wszystko, co możliwe. Proszę bardzo. Tutaj nam się ładnie plortów nazbierało. Tak już tu jesteśmy, to możemy je nakarmić, nie? Żal by było nie. Wy dostajecie jedzenie. Wy zaraz też dostaniecie. Będę musiała pozbierać te. Nie wiem, czy ich też, kurde, części nie powybijać. Możecie mi dać znać. Tu jest 50, tu jest 80. Jak ładnie ogarnęłam. Przy okazji to też możemy zebrać i już wyrzucić do... W sensie tutaj. Tylko jestem ciekawa jednej rzeczy. Jeśli chodzi o dekorację, to nie jest w dekoracjach. Dobra, zaraz to ogarniemy troszeczkę inaczej. No to też możemy zgarnąć sobie, sprzedać. I zobaczmy, ile mamy tych filozoferów. 100. Tabi mamy mało. No dobra.
Teraz tak, to sprzedajemy. Zawsze dodatkowy hajs, nie? Nie ma to tamto. Wam to jedzenia nie braknie. Chciałem zobaczyć jedną rzecz. Nie mam. A, tych nie dostawiam, to zaraz dostawię. Dobra, więc musimy złapać tabi slime. Musimy złapać te nocne, bo raczej nam się nie będzie chciało. Z czym były połączone nocne? Z radowymi. Chociaż radowe też... Zaraz ogarniemy. Turururu. Niebieski? Da. To są do pozbierania. Już pierwsze co zrobił, to się rzucił na żarcie. No nie wierzę. No. Jednak łatwiej będzie złapać hunterowe, wiecie? Zastanawiam się, czy gdzieś jeszcze są tabi slime. One pewnie gdzieś jeszcze są. Chyba wiem, w którym miejscu mogą być. Pyk. Pyk. I tutaj jeszcze jedno. To sobie kombinują. To jeszcze z tych pozbierajmy. Dobra. To jeszcze sekundę, nie muszę iść tam. Zapomniałam, że sobie tutaj postawiłam maszynkę do wrzucania. W sumie tam niepotrzebnie dałam tę przykrywkę, ale... Stąd jeszcze będę musiała pozgarniać rzeczy. Mam wrażenie, że tutaj gdzieś zbiegały sobie te bislimy. Może damy radę je stąd wyłapać. Zanim się tam będą pożerać. Tu było, ale już nie ma. Tu są niebieskie. Chodź tu. Mamy jednego jeszcze tak z 5 by się przydało. Mamy 3. Czy tam jakiś śmignął? Dzięki, ja tu ci dupę ratuję, a ty mnie... No, jakie to pazerne!
Chodź tu. Nie! Nie, nie żyj nic, nie żyj nic. Chcę jeszcze jednego, no. Przepraszam, jest jeden tabi slime. Przepraszam. Nie kurka, tabi slime. Nie czarny, tabi. Tutaj cały czas są wypluwane, ale nie tabi. Jest, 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 jest. Nie, nie żyj. Dobra. Nie wiem, czy tam miał coś do jedzenia, <laughs> czy nie, ale już wiecie. Wolę sobie nie ryzykować. Już tu jesteśmy, to już pozbierajmy sobie jedzenia. A właśnie, bo te jedne slimy będę musiała stamtąd przenieść. Mi się tam nie zmieszczą wszystkie. I to chyba przenieść gdzieś tutaj. To też w sumie jest jakiś plan, bo teraz tak. Pyk. Czy ja chcę jeszcze jedno mango? No w sumie mango mi się tak bardzo nie przyda jak ten. Jak buraczki, więc tutaj sobie chyba buraczki posadzę. Nie, tu w ogóle ten pyk. I stawiamy to. Buraczki jednak u mnie schodzą na 3 farmy. W sensie na 3 miejscówki. Aha, one tutaj rosną i zanim to zrobię, to zrobię coś bardzo głupiego. Mam nadzieję, że wy kurczaczki sobie stąd nie znikniecie, ale postawię to jeszcze raz. Jeżeli się zastanawiacie dlaczego, to dlatego, że nie chcę mieć przyciemnianych tych. O. Tak będzie ideolo.
Przy tych buraczków to tutaj będę sadzić. Co ja tam wykombinowałam? No dobra, nic, nieważne. Już tu latają, już mnie biją, co za dziady. Mango dorzucamy do tych. Teraz wyczekujemy nocy, żeby złapać te nocne. Pyk. Garden. Czekajcie jeszcze sekundę, ja sobie tutaj. Tu zrąbałam strasznie. Nie ma ani jednego. Ani kuźwa pół. Ta. Może tu będą. Tam są na pewno, natomiast niekoniecznie chcę tam latać. Znam swoje umiejętności w lataniu, no ale muszę. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Ja tam w ogóle wlecę? Wiecie co? Aż tak bardzo mi się chyba nie śpieszy. Jestem głupia. Jestem po prostu głupia. Przecież ja to mogę wyciągnąć, bo tam im narzuciłam żarcia. Ah, Boże. Jestem dzisiaj jakimś przelamusem. Już prawie usunęłam nie to, co chciałam. Dobra, więc te będą tutaj miały jedzenie. Tamtym się ogarnie jedzenie tam. Tutaj jeszcze jakieś małe zostało. Czy już się gdzieś Które są które? To jest taki spoko. Czy już nocne wyleciały? Czy jeszcze? Nie pamiętam, o której godzinie one zaczynają urzędować. Już urzędują. Potrzebuję tak z 6. Dobra.
Wracamy z tym. Możecie mi napisać, jeżeli radzicie mi ich mieć troszkę więcej. Ja tam w ogóle nie... O nie, pościągałam stamtąd, dobra. Pyk. Wszystkie. Pięknie. Pięknie, pięknie. W sumie temu też możemy dorzucić. Pyk. Stać nas na to, nie oszukujmy się, nawet jeżeli nam się odblokuje teraz fioletowa kuleczka, to ona i tak nas będzie kosztować 25 tysięcy. Więc to, że tak powiem, tragedii nie ma. Jak leży, to czemu by nie zebrać? I gardening. Dobra, tu nam rosną buraczki, tu nam rosną buraczki, ci mają, ci mają, ci też mają. Ci w sumie też mają. Tym dorzucimy jedzenia sobie, chociaż z drugiej strony ci mają, te chyba mają mniej. Już im dorzucamy. No, myślałam, że już mi wysiadło. Ale nie. No dobra. Te są ogarnięte. Tutaj mi nic nie rośnie. Tak też myślałam. Chyba lecę w złe miejsce, bo to nie ten save. A nie, tu też mam. Dobra. To chyba na tamtym save'ie tu nie mam buraków. Rosną. Proszę bardzo, buraczków nam nie brakuje. I brakować nam raczej prędko nie będzie. Czy coś tu tutaj mam? Mam. Macie, teraz wam dorzucimy.
I tym by wypadało dorzucić. Tylko zostawić jednego. Pyk. No i to wszystko już raczej wygląda tutaj elegancko. Chyba jest okej. Dobra, misiaki, to chyba tyle na dzisiaj. Dajcie mi znać, czy wolicie, żebym tutaj sobie na live, w sensie, żebym sobie pocisnęła poza nagraniem, bo tak naprawdę, no, co ja mogę teraz zrobić? Niewiele, czekać aż się odblokują fioletowe te i to tyle. Może macie jakieś genialne pomysły, to dajcie znać. Sobie jeszcze na koniec odcinka właśnie pozgarniamy maszynki. Muszę pamiętać, żeby zielonych dorobić. Właśnie jestem ciekawa, czy to na tym save'ie, czy kurde na tamtym. Tak, mamy lava dusta. Odblokował nam się jeden lava dust, przez to mamy wszystkie składniki. Przy czym nie do końca pamiętam, co było do lava dust, w sensie do czego był lava dust. Ej, ale możemy sobie robić jakieś ta. O. To nam w sumie nie... O, te są. Tylko ktoś mi pisał, żebym tego nie robiła. A możecie mi napisać jeszcze raz, może nie wiem, zmieniliście zdanie. Szukam tego, co bym chciała, ale cholery tego nie widzę. A nie, są. Nie mamy składników, nie mamy Royal Jelly. To się gdzieś tam ogarnie po drodze. Co ja chciałam? A, w tym save to jest tu i w zielony. Wziął, wziął.
Właśnie tą maszynkę mam gdzieś jeszcze jedną. Problem jest taki, że nie wiem gdzie, a nie mogę tutaj postawić szóstej. Widzicie, jest limit 6. Jeżeli ktoś kojarzy, gdzie ją dałam, to będę wdzięczna za info. Bo ni cholery nie wiem. Tak naprawdę teraz wszędzie się poruszam teleportami, więc wypadałoby może trochę pobiegać po mapce. I przylazłam tutaj, bo chcę zrobić sobie zielone te maszynki. Mogę. Nie mogę, bo mi się skończyły różowe. Dobra. Misiaki, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Zastosowałam się do waszej rady, poprzerabiałam farmę, więc mam nadzieję, że będzie ok. I teraz cóż, standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!